Cześć, witajcie kochani. Dzisiaj opowiem Wam o tym, jak zmieniłem swoje życie. Otóż wyobraźcie sobie, że postanowiłem zrezygnować z Facebooka i poszukiwać nowych przyjaciół poza nim. Oczywiście z zachowaniem tych samych zasad, pryncypiów jak do tej pory. Wychodzę więc codziennie na ulicę i opowiadam przechodniom, co jadłem, jak się czuję, co robiłem wczoraj wieczorem, co robię teraz, no i oczywiście co będę robił jutro. Czasami daję im zdjęcia moich przyjaciół, mojego kota, jak naprawiam rower, no i jak wyglądałem jako dziecko. Czasami pokazuję nawet zdjęcia, jak karmiłem łabędzie bułką. Chodzę za ludźmi i przysłuchuję się ich rozmowom i mówię, podoba mi się to. I wiecie co? To działa. Obecnie mam już cztery osoby, które mnie obserwują. Dwóch policjantów, prokurator i psychiatra.